Dzień dobry. Znów filmik, którego nie miałem zamiaru nagrywać jeszcze, e, chyba dwie godziny temu nawet, e, ale przypomniałem sobie o czymś i postanowiłem, że jednak go nagram i puszczę wam. Zrobię coś, czego do tej pory nie robiłem, czyli za chwileczkę puszczę wam fragment nagrania, e, fragment bardzo krótki przemówienia prezesa Jarosława Kaczyńskiego, prezesa PiS, gdyby ktoś nie wiedział, wygłoszonego czwartego lutego dwa tysiące siedemnastego roku, czyli przeszło cztery lata temu, w Wyższej Szkole Kultury Społecznej i Medialnej, to jest, o ile pamiętam, uczelnia ojca Rydzyka w Toruniu, zresztą całkiem sensowna z tego co wiem. To była konferencja gospodarcza zatytułowana Odpowiedzialność przedsiębiorców za Polskę. Bardzo ładny tytuł konferencji, jeżeli tak można powiedzieć. I teraz zobaczmy, posłuchajmy, czy posłuchajcie, bo ja już słuchałem tego trzy razy pod rząd i no musiałem wypić troszeczkę zimnej wody, żeby się uspokoić. Ja nie wiem, czemu ja wcześniej tego, tego nie odsłuchałem. Ktoś mi to przesłał. Odsłuchałem to kilka godzin temu. To znaczy, ja kiedyś słuchałem tego, ale nawet chyba mówiłem, ale jakby nie, do, nie, nie dotarło do mnie to w, w kontekście tego, co się dzieje obecnie. Ale skomentuję to później. Czyli teraz posłuchamy minutę, chyba dwadzieścia, pana prezesa Jarosława Kaczyńskiego, a później skomentuję, pozwolę sobie skomentować to przemówienie najważniejszego polskiego polityka ostatnich dekad.
Dwa słowa w tej kwestii. Jaka jest odpowiedzialność polskich przedsiębiorców? Odpowiedzialność polskich przedsiębiorców jest, można powiedzieć, odpowiedzialnością na dwóch poziomach. Po pierwsze, to jest prowadzenie działalności gospodarczej w sposób, który odpowiada tym wspomnianym przeze mnie już tutaj obiektywnym wymogom. To znaczy zdanie sobie sprawy z tego, że istnieje państwo, że istnieją inni, że to wszystko trzeba brać pod uwagę. Że jeżeli ktoś nie jest w stanie prowadzić działalności gospodarczej w takich warunkach, no, to znaczy, że się po prostu do niej nie nadaje. Ja o tym mówię, bo spotykałem się niejednokrotnie z tymi środowiskami i czasem padały takie postulaty, które w gruncie rzeczy sprowadzały się do tego, żeby te ograniczenia, mówię tutaj także o relacji z pracownikami, odrzucić. No więc jeżeli ktoś we współczesnej Europie, w współczesnej Polsce nie jest w stanie działać efektywnie, jeżeli te ograniczenia nie będą odrzucone, no to po prostu powinien zająć się czymś innym.
I teraz, moi drodzy, jeszcze raz yy, przesunę do pewnego fragmentu, bo, bo on jest tak naprawdę tutaj bardzo, bardzo istotny i jeszcze raz chciałem, żebyście posłuchali. Mam nadzieję, że trafię. Jak nie, to będzie.
Że to wszystko trzeba brać pod uwagę. Że jeżeli ktoś nie jest w stanie prowadzić działalności gospodarczej w takich warunkach, no, to znaczy, że się po prostu do niej nie nadaje. Ja o tym mówię, bo spotykałem się nie
E, moi drodzy, mm, może czas, żeby zorganizować konferencję zatytułowaną Odpowiedzialność polityków za Polskę. Bo y, no, w tej chwili można powiedzieć jednoznacznie. Panie prezesie, a tu jeszcze na końcu tego, dokładnie jak sobie sięgniecie do, to jest, to jest na YouTube, jak wbijecie na YouTubie Kaczyński do przedsiębiorców, którym <laughs> nie wystarcza na ZUS, tam nie starcza akurat piszę, ale to jest nieprawidłowa fala, nie wystarcza na ZUS, powinno być, bo starczy to może być uwiąd, czyli coś, co mnie może niedługo dopaść, ale, ale yy, pieniędzy nie wystarcza. I słuchajcie, jeżeli ktoś nie potrafi rządzić w takiej, a nie innej sytuacji, to może powinien odejść. Zacznę mówić, że tam na końcu właśnie jest taki uśmiechnięty ironicznie, bezczelnie trochę tak to oceniam w tej chwili, premier Mateusz Morawiecki. Jak przejrzycie sobie ten filmik, to kończy się jego taką lekko zblazowaną, bezczelną miną. I wiecie, że zazwyczaj robię filmiki odnośnie Polski na tle przeciwległej ściany, bo tego nie widzicie, ale to jest przeciwległa ściana do regału z książkami i z Trumpem, ale to specjalnie. Za mną jest człowiek, który odmienił Amerykę i mam nadzieję, że te zmiany, które wprowadził kiedyś, tak naprawdę zostaną wprowadzone już na stałe, dlatego że nigdy nie był politykiem. Jest biznesmenem, prowadził firmy, bankrutował, żenił się, rozwodził, ma dzieci z jednego, z drugiego, z trzeciego małżeństwa. Ale wie, na czym polega życie, wiem, na czy, wie, wiem, na czy, wie, wie, na czym polega e, po prostu życie i prowadzenie biznesu. No i niestety mm, ja przez wiele lat uważałem prezesa Jarosława Kaczyńskiego za wybitnego stratega. W dalszym ciągu go uważam, ale uważałem go za człowieka, który zna się na jednej rzeczy, na prowadzeniu państwa.
Jak ktoś mi mówił, że to jest człowiek, który przecież nie miał nigdy rodziny poza bratem i mamą, że pewnie sobie nie uprasował nigdy koszuli, że nie wiadomo, czy umie włączyć pralkę, włączyć żelazko, nie wiem, czy herbatę sobie potrafi zrobić. Nie ma prawa jazdy, przez siedemdziesiąt bez mała lat nie miał rachunku bankowego, więc pewnie nigdy przekazu pocztowego nie, wy, nie, nie wypisał. Ja mówię, no tak, ale pro, umie prowadzić państwo. No i teraz się okazało, że nie umie. Bo y, od roku widać, że nie potrafi tego robić. Więc y, najwyższy może czas, żeby takim ludziom, którzy nigdy nie prowadzili tak naprawdę mm, niczego, powiedzieć: my wam dziękujemy. Takim ludziom jak pan premier Morawiecki, który poza no, łatwą pracą bankowca, bo tam najtrudniejsze jakie są to rzeczy, jakie są, to jest umiejętność wyhuśtania, mówiąc mm, tak bardzo y, trywialnie, y, konkurentów potencjalnych do stołka, to y, do ciężkiej pracy nie ma. Zwłaszcza jak ktoś jest tam osadzony na skutek jakiegoś układu, a najwyraźniej y, pan Mateusz Morawiecki był. A później na skutek jakiegoś układu został osadzony na tak naprawdę najważniejszym stanowisku w Polsce, czyli na stanowisku premiera. Bo niestety, mimo że najważniejszym, jedynym politykiem wybieranym w wyborach bezpośrednich jest prezydent Rzeczpospolitej Polskiej, to yy, najwięcej do powiedzenia ma premier. No i oczywiście w, tym, w, tym, w tej sytuacji tutaj jeszcze oczywiście prezes Kaczyński, który formalnie no, nie ma żadnego stanowiska rządowego, ale tak naprawdę wszystko organizuje. Czyli dwie osoby, które nigdy ciężko nie pracowały, nigdy tak naprawdę chyba nie prowadziły firmy, nie potrafią za bardzo odnaleźć się pewnie lub nie potrafiliby pewnie odnaleźć się w normalnym życiu, regulują w tej chwili od roku życie przedsiębiorców i kilkudziesięciu milionów Polaków. Regulują w sposób fantastyczny. Cudzysłów oczywiście. Ponieważ jest to całkowita deregulacja. Czyli co można spieprzyć, to spieprzyli. Nie widzę jednego pozytywnego elementu, bo no gdyby można, gdyby można było powiedzieć, że no ale przecież no, twarde prawo, ale prawo, że coś się zmienia. No nie, no statystyki zachorowań są coraz gorsze. No, ja oczywiście nie wierzę w statystyki, ale to oni szermują statystykami. Tak jak powiedział prezydent Trump dzisiaj, tam zresztą taki tweet puściłem, że Chcecie mieć dwa razy więcej zakażeń? Zróbcie trzy razy więcej testów. Chcecie mieć mniej zakażeń, tak zwanych? Zróbcie dwa razy mniej testów i szlag trafi pandemię, czyli nie będzie pandemii. Tak to wygląda. Pandemia jest najwygodniejszą rzeczą, jaka się mogła zdarzyć lekarzom, ponieważ y, zarabiają w tej chwili już, zawsze zarabiali, znaczy może nie zawsze, ale od dawna zarabiali bardzo dobrze, teraz zabra-, za-, zarabiają obrzydliwie, nieprzyzwoicie dobrze. Y, politykom, którzy mm, oczywiście mają swoje obrywki, no przykład y, w Niemczech dwóch czy trzech czołowych polityków C S U, afera sześć milionów y, euro łapówki za sprzedaż dla rządu niemieckiego maseczek. W tym chyba trzy miliony to tak zwana, tak zwana żona, mąż jednego z najważniejszych polityków, ministra zdrowia bodajże. <clears throat> W każdym razie no, tak to, tak to wygląda z politykami. Niestety. I czas powiedzieć temu dość. Skoro pan Kaczyński, który nigdy nie prowadził firmy, może mówić przedsiębiorcom: panowie, jeżeli coś się wam nie podoba, jeżeli nie potraficie sobie poradzić w takich trudniejszych troszeczkę sytuacjach, no to najwyraźniej nie powinniśmy, nie powinniście tego robić. No więc w tej chwili czas, żeby społeczeństwo powiedziało tak: panie prezesie, panie premierze, skoro najwyraźniej nie możecie sobie poradzić w trudniejszej sytuacji, to może, a tak naprawdę na pewno nie powinniście tego robić. I dajcie nam spokój, dajcie nam złapać oddech, dajcie nam żyć, a Polsce dajcie się rozwijać tak, jak na to zasługuje. Tak jak mówiłem odnośnie Stanów Zjednoczonych parę miesięcy temu, czy no w końcówce, w końcówce w styczniu, w końcówce już przedwyborczej, przed szóstym, albo nawet szóstego stycznia, przed tym kulminacją na Kapitolu, mówiłem, że czas polityków się skończył. Że teraz jest czas na we the people, czyli my, ludzie, my, naród. I w Polsce dokładnie jest tak samo. Nadszedł koniec czasu polityków. Czas oddać władzę tym, którzy was wybrali, niestety myląc się co do swojego wyboru, do tych ludzi też należę ja. Ja akurat nie chcę władzy, ale chciałbym, żeby władzę sprawowali ludzie, do których my jako społeczeństwo możemy mieć pełne zaufanie. Najchętniej y, optowałbym za rzeczywiście bezpartyjnym y, rządem fachowców. Takich naprawdę fachowców, y, na których zgodziłaby się większość społeczeństwa, którzy byliby akceptowalni.
Tak w ogóle, no, tak na marginesie, to tak najchętniej na, na czele, na czele rządu polskiego widziałbym pana profesora Kleibera, który co prawda no, gdzieś wywodzi się ze starego, ze starego układu, jeszcze takiego tego postkomunistycznego, ale zawsze wydawał mi się być człowiekiem niezależnym, nawet jako, jako prezes P A N, co nie było łatwe w tamtych czasach, i wykazuje się zdrowym rozsądkiem. Parę razy były jakieś propozycje, żeby on gdzieś tam coś ważnego robił, ale chyba wyrasta ponad przeciętność i myślę, że tacy panowie jak Gliński czy, czy no, Gowin na pewno zrobili wszystko, żeby taki człowiek jak pan profesor Kleiber nigdy nie wszedł do polityki, no bo na jego tle oni wyglądaliby jak piaskowe dziadki. I moi drodzy, to na dzisiaj koniec. Jeszcze raz apel do polityków. Skoro nie dajecie sobie rady w tych trochę trudniejszych czasach, to najwyższy czas przemyśleć podjęcie nowego zawodu y, lub przejścia na emeryturę. Do usłyszenia, moi drodzy, na pewno w czwartek na live'ie, pewnie też w niedzielę na live'ie, bo Wielką Sobotę nie będę robił, ale a być może jeszcze wcześniej coś tam wrzucę. Na razie.